Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was cudny wazonik, który jest ceramiczny w kolorze kremowym i do tego ma taki prosty kształt. Kosztuje on tylko piętnaście złotych i idealnie sprawdzi się na wiosnę. Kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy mieli sporo nowości, ponieważ w Pepco pojawił się wielkanocny komplet talerzy i do niego do kompletu mamy talerz na jajka oraz paterkę w kształcie jajka. Oprócz tego mam dla Was nowy wianuszek z zajączkiem, pojawiła się też kolejna ozdoba do ogrodu, nie zabraknie też nowych kubeczków, a pod koniec filmiku mam dla Was nowości do kuchni. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od hitu odcinka. W Pepco pojawił się przepiękny wielkanocny komplet naczyń i na początek z tego kompletu mam dla Was talerzyk na jajka, który jest w kształcie kwiatuszka. Do tego jeszcze mamy tutaj taką figurkę w kształcie zajączka. Talerzyk nie jest za duży, bo mamy tutaj miejsce na sześć jajek. Kosztuje on dwadzieścia złotych i jak widzicie, on tutaj naokoło ma takie ozdoby, które będą się powtarzały na tym komplecie. Obok mamy miseczkę, na której te ozdoby są już bardziej widoczne. Do tego też ona ma taki delikatny kształt kwiatka. Kosztuje osiem złotych, a pojemność mamy tutaj sześćset trzydzieści mililitrów. Ale na dole mamy perełkę, przepiękna taka mniejsza paterka w kształcie pisanki. W ogóle ma jeszcze takie śliczne wzorki w kształcie kwiatków i zajączka. Kosztuje ona tylko siedemnaście złotych, a średnicę mamy tutaj dwadzieścia cztery centymetry. I oczywiście talerze. Powiem Wam, że bardzo mi się ten kształt podoba, bo jest taki romantyczny. Do tego naokoło mamy ten wzorek. Do wyboru macie mały talerz w cenie ośmiu złotych, który ma średnicę dwadzieścia centymetrów oraz duży, który kosztuje dwanaście złotych i ma średnicę dwadzieścia sześć i pół centymetra. Powiem Wam, że komplet już mi się bardzo podoba, a wiadomo, jest to dopiero początek, więc na pewno dużo rzeczy się jeszcze pojawi. Ciekawa jestem, czy ten komplet bardziej pójdzie w taki zestaw do herbaty, gdzie będziemy mieli nowe kubeczki i na przykład dzbanek do herbaty, czy bardziej w taki komplet obiadowy, gdzie będziemy mieli na przykład nową sosjerkę. No jestem naprawdę ciekawa, co Pepco dla nas szykuje. Mieliśmy już drewnianą deseczkę w kształcie zajączka, a teraz pojawiła się w kształcie pisanki, która naokoło ma taki delikatny wzorek, a pod spodem mamy jeszcze podkładki. Kosztuje ona dwadzieścia złotych. Mam też dla Was nowe kubeczki, tym razem nie są one wielkanocne. Pierwszy jest zielony i mamy tutaj napis Pani Roślinka, więc idealnie sprawdzi się dla pań, które lubią rośliny albo na przykład pracę w ogrodzie. Kosztuje on tylko osiem złotych, a pojemność mamy tutaj czterysta mililitrów i jest on w kształcie takiego garnuszka. Natomiast drugi idealnie sprawdzi się dla kogoś, kto lubi lato, ponieważ mamy tutaj kubek pełen słońca. On również kosztuje osiem złotych, też pojemność mamy tutaj czterysta mililitrów i tym razem jest w kolorze żółtym.
Dawno nie mieliśmy nowych stroików, a teraz pojawił się taki przepiękny wianuszek, do którego mamy przyczepionego takiego zajączka, a naokoło kilka ozdób. No powiem Wam, że jeden z ładniejszych stroików, jakie dotąd mieliśmy. Wianuszek jest wykonany z takich delikatnych gałązek, więc idealnie sprawdzi się, żeby powiesić go na drzwi, ale wydaje mi się, że do okna też by pasował. Kosztuje trzydzieści pięć złotych. Kochani, w Pepco coraz więcej rzeczy pojawia się do ogrodu i mam dla Was kolejną ozdobę na patyczkach. Tym razem mamy tutaj takie pszczółki albo motylki. Kosztują tylko cztery złote, a w zestawie mamy dwie sztuki, ale popatrzcie, jak one są fajnie wykonane. Na druciku mamy tutaj nawinięty taki delikatny materiał, coś ala takie rajstopki i ja sobie przypomniałam, że jak ja byłam dzieckiem, to moja mama właśnie robiła takie motylki z takich starych rajstop i drucików, a później jeszcze ozdabiała je lakierem do paznokci, a później przyczepiało się je szpilkami do tapety i wisiały one na ścianie. No wiecie, nie było wtedy Pepco, więc trzeba było sobie jakoś radzić. Kolejna nowość do ogrodu to sekator, który kosztuje tylko siedem złotych i jest dostępny w dwóch kolorach. Kolejny wazonik, też ceramiczny, ale tym razem w kolorze zielonym. Do tego ma kształt takiego dzbanuszka. Podoba mi się w ogóle jego uchwyt i kosztuje on dziesięć złotych. I jak widzicie, do Pepco też dojechała spora dostawa szklanych wazonów i pojawił się ten, który co roku pojawia się w Pepco. On ma taki klasyczny kształt, kosztuje tylko sześć złotych i idealnie Wam się sprawdzi na każdy bukiet. Pojawił się też ten duży, prosty wazon, który idealnie Wam się sprawdzi jako taka ciekawa podstawa do stroika. Do środka po prostu dajecie mniejszy wazon, a naokoło wsypujecie ozdobne jajeczka albo zajączki, tak żeby nie było widać tego środkowego wazonu. Możecie go użyć zarówno na sztuczne kwiaty, jak i żywe, ponieważ wodę wlewacie tylko do tego środkowego wazonu. Pojawiły się też nowe świeczki i tutaj mamy te malutkie, które są pakowane po dwie sztuki w szklanych opakowaniach. Kosztują tylko pięć złotych. Teraz pojawiły się pomarańczowe, które są o zapachu brzoskwini, a tak tylko dla przypomnienia mamy jeszcze fioletowe o zapachu lawendy i różowe o zapachu jaśminu.
A teraz przejdźmy sobie na kuchnię i na początek gadżet do pieczenia. Mamy tutaj rękawy cukiernicze w formie takich worków. W cenie trzech złotych mamy tutaj dwadzieścia sztuk i tutaj po prostu się przecina i taki otwór, jaki po prostu chcecie mieć. One nie mają tutaj końcówek, ale w Pepco mamy też taki zestaw gotowy, gdzie mamy tutaj właśnie końcówki, rękawy cukiernicze i on kosztuje tylko pięć złotych. Pojawiły się też nowe foremki na muffinki i mamy tutaj taki bardzo ładny różowy kolor, do tego taki kwiatowy wzorek. Kosztują one tylko cztery złote i mamy tutaj sto sztuk. Pojawiła się też nowa łopatka silikonowa, która ma drewniany uchwyt. Jest ona w kolorze szarym i kosztuje tylko cztery złote. U góry mamy jeszcze jedną łopatkę silikonową, ale tym razem ona ma uchwyt w formie takiego drucika, również kosztuje cztery złote. Do kompletu mamy jeszcze taki silikonowy pędzelek, który też ma ten sam uchwyt i moim zdaniem nie jest on do końca wygodny, ale z drugiej strony możecie go sobie powiesić i też nie jest to trzepaczka rózgowa, więc nie będziemy tego aż tak dużo używać. No ale ja i tak wolałabym coś takiego pełniejszego. Jak wiecie, w Pepco mamy teraz wyprzedaż, więc znalazłam kolejne przecenione rzeczy i tym razem mamy tutaj zestaw ręczników w trzech kolorach. Są przecenione na osiem złotych. Kochani, jak Wielkanoc to oczywiście jajka i w Pepco pojawiła się nowa krajalnica do jajek, która jest cała metalowa. Zazwyczaj ta jedna część krajalnicy jest zazwyczaj plastikowa, więc fajnie, że pojawiło się coś nowego. Do tego mamy tutaj możliwość, żeby ją sobie powiesić i kosztuje ona tylko cztery pięćdziesiąt. Obok mamy taką zgniataczkę do czosnku, która kosztuje dziesięć złotych i czytałam, że ona jest łatwiejsza w użyciu niż taka typowa wyciskarka. No ciekawa jestem, ja nigdy ich nie miałam, więc piszcie w komentarzu, czy któraś z Was ją używa. Kolejna przydatna rzecz, którą Wam gorąco polecam, to jest to sitko do herbaty. Ono kosztuje tylko cztery złote. Ja sobie kupiłam no już jakiś czas temu i bardzo fajnie się z nich korzysta. Kochani, coraz więcej pojawia się takich wiosennych i letnich rzeczy i dojechała dostawa szklanych słomek i mamy te zwykłe, proste, które bardzo szybko się sprzedają. One kosztują tylko pięć złotych, mamy tutaj cztery słomki oraz czyścik. Kolejna przeceniona rzecz i tym razem jest to takie silikonowe sitko, które przyczepia się do garnka. No powiem Wam, że ciekawe rozwiązanie, tutaj nawet macie zdjęcie, jak go używać, ale znając moje zdolności, to pewno makaron wylądowałby w zlewie, a ja oblałabym się wrzątkiem.
Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, gdzie mieliśmy nowości na ubraniach. Między innymi pojawiła się przepiękna sukienka w kropki oraz nowe komplety. Mam też dla Was cudną koszulę dla panów, więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.